Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam Was na nowy odcinek z MSP. Nowy motyw Dark Romance, także ubrałam się na czarno, tutaj taki wianuszek na główkę, żeby się wpasować ten klimat, także łapeczki w górę za stylówę muszą być. Patrzcie, w gazetce jest VIP na 3 dni. Chcecie następny odcinek z gazetką? Dajcie znać, może ją kupię i zobaczymy, jak to tam wygląda. Dobra, wyłączymy to tymczasem. Poodbieramy, słuchajcie, prezenty. Napiszemy też, że nagrywam, to też trzeba dać znać. Oj, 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 oj. Bo ja oczywiście jak nagram filmik, to też wpiszę tu, że właśnie jest na YouTubie, także ludzie z MSP, jak są uważni, to mogą jako pierwsi tak naprawdę się dowiedzieć. Nagrywam. O, i tyle. I gicik. Zapisujemy. Słuchajcie, mówiliście, że te oczy i że te usta wam się nie podobają. No nie ma problemu, ja po prostu chciałam wypróbować to, co wygląda, to znaczy to, co jest, jak to wygląda i teraz, jako że będzie właśnie taki motyw trochę mroczny i tak dalej, to myślę, że możemy zmienić usta i makijaż jak najbardziej i weźmiemy sobie właśnie takie ciemne, jak ja mam dzisiaj, nie wiem, czy widać dobrze, że mam ciemne usta. Są na przykład takie, takie mogą być, takie chyba mieliśmy wcześniej, a może weźmiemy te takie napompowane. O, i takie weźmiemy. Nie, brzydko to wygląda, oj nie. To te weźmiemy i te kupimy sobie. Pyk! I oczy, słuchajcie, nowe też. Te mamy aktualnie, są jeszcze takie. A chyba te wcześniej mieliśmy. Nie, nie mieliśmy ich, ale one mają mega rzęsy. Tutaj te brwi mi się średnio podobają. Tutaj w sumie też... Kurczę, szkoda, że nie można brwi oddzielnie. Teraz tak sobie pomyślałam. Wybierzmy. Dobra, może weźmiemy te. Kurde, jakaś wiertara mi tutaj wali, ja nie chcę. Weźmy sobie ciemne oczka, jakie to mogą być. Kurde, ej, dlaczego o godzinie 20 coś robią? Dziwne. Fioletowe? Jak fajnie by wyglądały, ale weźmy może takie. One takie trochę kociakowe, także kupuję je. Czy jakiś makijaż damy? Myślę, że możemy coś dać, tylko zobaczmy, co ciekawego. Panie, skończ pan z tym, bo mnie pan wnerwia. Nie, chyba to nie za bardzo, chyba nie. A może takie, o, i czarne zrobimy. Albo takie szarawe, żeby był właśnie taki smoky makijaż. Wszystko tutaj pozmieniamy. Zmieńmy wszystko na czarno. Oj, zobaczcie, jest i pięknie. No to jesteśmy już dobrze przygotowani, słuchajcie, na nowe looki. Także nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was do pisania w komentarzach swoich nazw z moviestarplanet, ponieważ tutaj jest strona, gdzie losuję moich widzów, subskrybentów, także musicie być subskrybentami, żeby Was tutaj wylosowało. I tak, ja klikam losuj i proszę bardzo, tutaj mamy nazwę użytkownika i ja wtedy dodaję do znajomych, oczywiście, że tak, także Oreo Kasia, gratuluję Ci i daję coś z listy życzeń, także myślę, że fajna sprawa. Wchodzę sobie tutaj, znajduję przyjaciół. Dlaczego oni musieli teraz zacząć tak robić? Kropa 200. Jak to chyba chłopak tutaj, mamy chłopaka, tak wy myślicie?
No bez kitu. Tak to wygląda, a ja patrzę tutaj. No można sobie założyć konto chłopakowe, bo tutaj jest Oreo Kasia, okej. <laughs> Dobra, no to dajemy coś. Co tutaj damy z listy życzeń? Ja uwielbiam chłopakom dawać coś z listy życzeń, bo patrzę, co oni mają fajnego właśnie kupionego, znaczy co mają dodanego, bo ja oczywiście nie widzę i nie oglądam dla chłopaków tych rzeczy, ale nie mogę, bo nie mogę tego zrobić. Ale nie mogę też nic, słuchajcie, wysłać, bo nikt nic nie dodał na listę życzeń i zanim ja się dobiję jakiegoś fajnego prezencika, to ja wysyłam, słuchajcie, deskę, bo flaminga, pomyślałam, może flaming, ale później ja go nie znajdę, go nie kupię, dam taką deskę. Także pamiętajcie, że jak wpisujecie swoje nazwy, żebyście właśnie dodawali coś też do listy życzeń, żeby mogła wam bez problemu dać to, co wam się będzie podobało, bo jak dziewczyną, OMG, moje uszy, no tam chyba mocno się wydarłam, <laughs> no sorki, limetka. No, bo jak dziewczynom to mogę coś podarować z ubrań, to chłopakom raczej nie za bardzo, bo nic nie mam takiego. Ale słuchajcie, powiem wam tak, bo też są jakieś takie komentarze, że coś tam, że nie krzycz tak, nie piszcz, bo jakbym nie krzyczała tak i nie piszczała, to bym nie była sobą i bym udawała, co mam tak siedzieć grzecznie przy komputerze. Taka jestem właśnie, że mam dość takie reakcje głośne, spontaniczne, więc wiem, że są ludzie, którzy mnie za to lubią, a wiem, że są też ludzie, którzy mnie nie lubią za to, ale nic nie poradzę, po prostu taka jestem i zachowuję się naturalnie, nic nie udaję, także no tak to wygląda. Także tutaj dwa prezenciki podarowałam i resztę będziemy dalej podarowywać, bo ja tu widzę, były to chyba jakieś nowe rzeczy, a nie chcę sobie robić spoilerów i muszę dowiedzieć się, sama zobaczyć, co jest nowego właśnie w tym gotyckim looku. I zobaczymy. Zdajmy od razu. Ja tak powiedziałam, taki gotycki. No w sumie taki jest. Ale mamy dobrą stylówę, patrzcie, mam takie oczka, usteczka, makijażyk. Dobra, no to patrzcie, pierwsza suknia taka, musimy ją kupić dzisiaj na czarno look, dlatego też się na czarno ubieram. Właściwie ja bardzo często się na czarno ubieram. To też kupimy. I właśnie, tutaj z taką koroneczką, ja mam z takim paskiem, tutaj to nie jest czoker, bo ja nie mam żadnych czokerów, tylko to jest właśnie od bluzki jakby tak odcięte, kupiłam coś takiego. Czy ja to kupiłam? Najwyżej ktoś to dostanie jeszcze raz. Spodnie fajne, no kurde, spoko, podobają mi się. Kiedyś to ja miałam taką stylówę, powiem wam, że właśnie kiedyś to bym się tak ubierała. Mam jeszcze taką suknię królowej na bal, no to ja muszę kupić, słuchajcie, 10 diamentów, bardzo droga, no ale cóż, to jest też fajne, z taką właśnie nicią. Tak się zastanawiam, czy złota. No w sumie złota jest taka troszkę inna, więc kupimy, bo tak myślałam, czy można srebrną nie zmienić. Dobra, i patrzymy. Tutaj taki topik, oczywiście też teraz modne są to pokrzyżowania, te takie koronki. O, fajne. Tylko ten różowe, coś takie dziwne. <laughs> Ale kupimy te włosy, bo właśnie będą pasowały do gotyckiego stylu. Nawet te okulary tutaj tak pasują, tak patrzę sobie.
Cóż dalej mam, słuchajcie, tutaj taki oto, chciałam powiedzieć, że to czoker, a to na nogę. Fajnie, fajnie, fajnie. Jak będą krótkie spodenki, ładnie będzie to wyglądało, więc mam taką bluzeczkę też bardzo piękna. I spódnicę czarną do ziemi, czy ona będzie prześwitywać, nie prześwituje, ale zobaczcie, ona ma taki kolor, to nie jest czarny, musimy zmienić na czarny, bo spójrzcie, na przykład właśnie w połączeniu z tą bluzką będzie wyglądało jak sukienka, idealnie, także wow. Tu mamy jeszcze coś takiego na szyjkę. Kupuję to po prostu wszystko, bo już mam takie pomysły na zrobienie tutaj looków, że mówię, głowa mała. Tutaj takie rękawicorki. To w sumie też do tej bluzki pasuje, powiem szczerze. Tak jak teraz jest ten look, ładnie by to wyglądało. Taka bluzka. Taka, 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 znowu taka mówię. <laughs> Dobra, następnie. Fajnie to wygląda. No właśnie, jak coś jest takie króciutkie, albo na przykład krótkie shorty i do tego, no, czacha. To jest tatuaż, no to sobie takiego tatuażyka kupimy, ale dziś diamentów wydaję. Ło, panie, muszę otworzyć VIPy, żeby trochę zdobyć diamentów, bo tak jak mi wtedy pokradli, to słuchajcie, mało diamentów, mało hajsu, więc będziemy nadrabiać, ale moi kochani widzowie, jak zwykle w pomocy mi służą i te VIPy jeszcze od was są nieotworzone, także będę to robić w którymś odcinku. Buty koronkowe, na pewno je kupimy. Glamour, to glam, to do mnie pasuje. To taka bluzka, nie wiem, czy to sukienka, taka trochę krótka to sukienka, bym powiedziała. Dobra, i bluzka z kościotrupem, no, no, no. Ta, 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 la, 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 nie chciałam powiedzieć taka, nie było, tego nie było, nikt tego nie słyszał. Buty dziwne, ale to jest w sumie taki dziwny motyw, więc ja kupuję to wszystko, słuchajcie, ja już mam tutaj takie wizje na tutaj stylizację. Wow, ta bluzka jest sztos, podoba mi się, bardzo ładna. Mamy jeszcze takie buciki czarne, jak najbardziej nam się tutaj dużo przyda. Jeszcze jest krawat, ale krawatu to ja bym chyba nie chciała, bo tak nie jestem fanką. I włosy. Dziwne. A jakbyśmy wzięli je w takim kolorze? Czerwonym. Nie, one wyglądają jak zmokła kura. Mam nadzieję, że jakieś inne włosy jeszcze nam tutaj przygotowali. Myślicie? Jak nie, to wejdziemy sobie po prostu w włosy i będziemy szukali czegoś i będziemy zmieniać kolory. Jest tak, ta, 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 nie powiedziałam wcale taki kołnierzyk, który mi tutaj nie będzie pasował, tak myślę. Włosy też niezbyt. Choć w sumie one takie inne są. No dobra, niech będą. Tu sobie zaszalejemy. To na włosy dziwnie wygląda. Włosy krótkie zrobimy, bo to właśnie dziewczyny gotyckie, takie punkowe, rockowe, no to w sumie mogą pasować takie rzeczy. Wianek, no ja mam teraz wianeczek właśnie na głowie, byłam w nim na koncercie w ogóle w Florencji. Pamiętam, wtedy byłam, bo tak jak w lato chcecie jakiś wianek kupić w sklepie, to spoko, można dostać, ale to było grudzień i weźcie w grudniu znajdźcie wianki na głowę. Znalazłam tylko taki wtedy w H&M-ie, bo nikt nie chciał zrobić w kwiaciarni. Wiecie, zawsze się na to bardzo denerwuję. Przecież zrobienie wianka to powinno być prosta rzecz dla pani kwiaciarki, która pracuje w kwiaciarni. Skoro robią bukiety, to myślałam, że też wianki spokojnie zrobią. Ale jednak się wtedy pomyliłam i tak nie było.
Zmienię jeszcze te włosy na czarne. No, albo sobie bardzo dużo pieniędzy życzyli. O, jeszcze te wezmę. No to tak trochę dziwne było, więc mówię, był wianeczek, no to jedyny taki to kupiłam. No sorry, ale taki tutaj mi bardzo pasował i czarne też weźmiemy włosy. Ona taka dzicz, to jest taka dzicz, słuchajcie, kto dotrwał do tego momentu, niech pisze dzicz w komentarzach i skończyły nam się rzeczy, także spoko. To już robiliśmy ten motyw, ten look. Weźmy sobie teraz, słuchajcie, na animacje, bo animacje nam tutaj na pewno bardzo się przydadzą właśnie do tego motywu, także zobaczymy, co tutaj będzie takiego czaszkowego, mrocznego. Pani tutaj, o pani, co pani robi? Ona puszcza jakiegoś motyla. W sumie możemy kupić Night Butterfly. Następnie coś z kwiatkiem. No, ładne. To taki kolor kwiatka, jak ja mam na głowie, to kupię. Co ona tu robi? Czaszka. Oj, to dziwne jest, to dziwne, tego nie chcę. Coś w tym stylu jeszcze. Więcej motyli. No to też fajne. Możemy kupić, ale szukam czegoś takiego mocniejszego, co mi się bardziej podobało. To niezbyt. Nie, chyba te kwiaty czerwone na początku mi się ten bukiecik podobał najbardziej, ale jeszcze może coś będzie. To już zakupione, więc nie wiem, czy to są nowe motywy. Słowiański przykuc, no to zdecydowanie to nie pasuje. Dobra, i lecimy, słuchajcie, jeszcze, zanim zrobimy luki, to wchodzimy do przyjaciół i Wam powysyłam jakieś fajne rzeczy, także już Was polosuję. Wpisujcie swoje nazwy z moviestarplanet w komentarzach. Smerfy śpiewała, tak, dokładnie. Hej dzieci, jeśli chcecie zobaczyć Smerfów świat, to było, no ja to nuciłam. I tutaj właśnie jest nazwa jeszcze podana z MSP, mam nadzieję, że dobrze ją wyhaczyłam. Jest. Serdecznie dziś zapraszam Was. Nie pamiętam, czy ja dobrze to śpiewam, bo ja pamiętam, jak była dobranocka i tylko wtedy subskrybujcie kanał GramPauli, jest super, dziękuję. Dobra, jeszcze Ci wyślę grafa. No, ja pamiętam, jak była dobranocka, więc to było dawno temu, ale jak się oglądało coś dużo czasu, no to w sumie się zapamiętało. I telewizor włączcie i tutaj było coś tam i usiądźcie i mój brat wymyślił takie dziwne, więc może nie będę mówić, co tam on wymyśli zamiast tego. A nie mogę tego dać, bo to wipowskie. I telewizor włączcie, ty, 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 zaczynamy smerfny, coś tam, nie wiem jak to było dalej. I skrzydła ci damy, damy ci skrzydła. No oj, to by mi się takie skrzydła sprzedały czarne. Fajnie by to wyglądało, co? Także gratulacje wygranej w konkursie, dziękuję w ogóle za fajny opis. No i lecę z kolejną Alicja, teraz ciekawe kto wygra. Eliza W, twoja nazwa to Katie Misia. Dobrze, misiu, misiu, dodaję cię tutaj do ziomeczków. Jej. 19 poziom VIP. Widzę tutaj już według nowego motywu zrobiłaś sobie jakiś look. Wow, fajna ta suknia, skąd ty ją znalazłaś? No piękna naprawdę. No i zobaczymy, co tutaj byś chciała. Jaki prezencior.
Co ci damy? Dam ci te pierwsze dwie rzeczy. Jak tutaj chyba na jesień się przygotowujesz, albo na jakąś szaloną panterową imprezkę. Hihi. Dobra, więc wysyłam ci prezenciki. Dobra, i jeszcze kogoś sobie wylosujemy i za chwileczkę będziemy robić look nowy. Tym, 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 tym. Nikola wygrała, proszę bardzo, więc pięknie. Widzicie, warto wpisywać nazwy w komentarzach, bo tak jak mówię, no ja tutaj losuję was, moich kochanych widzów, także tak to wygląda. Tylko trzymajcie za siebie kciuki, żebyście mieli szczęście, będzie wszystko w porządku. Nie mogę niestety cię dodać do znajomych, masz jakieś limity, ale dam ci prezent, więc mam nadzieję, że będziesz zadowolona. O, piękne te kapciuchy. Mam je i te włosy też chyba mam, więc dam ci je też, bo są świetne. Dobra, i wchodzimy teraz na motyw. Co ja tu klikłam? Vipy, no to nie za vipy. A, skarbonkę chciałam w ogóle otworzyć jeszcze. Zobaczymy, co sobie tu mamy. Pi, pi, rim, pim, pim, pim. Fajnie, mi się nawet to podoba to, co teraz mam, ale dobra, to jeszcze będziemy rozkminiać. Te okulary ładnie będą tu pasowały. Więc masto filmu, masto. Zobaczmy w ogóle, który look z poprzedniego odcinka wygrał, który Wam się najbardziej podobał. Ten ma 1100, ten 800. Co mnie złapał taki ziew? 7, 500, 400, 409. To już nie? Nocne granie, więc nocne granie, ale tam był śmieszny odcinek. Oje, o panie, co ja tam świrowałam. To nieźle to było. Bo mnie tak właśnie w nocy głupawka zawsze dopada, więc tak to wygląda. No i ten look Wam się najbardziej podobał. Taki prościutki, ale fajnie. Dobra, no i stworzymy teraz nowy look, także musimy wszystko tutaj pozdejmować, bo mam bardzo dużo tutaj dodatków ubranych. Także tak, tyk, tyk, tyk. Patrzcie, tatuażyki, kołnierzyki, diamenciki, kolczyki, czaszki zdjęte, git. No, dobrze, więc może przejdźmy tutaj do tej pierwszej strony, w sensie pod względem takim, co ja sobie tam kupiłam. I chyba zrobiłabym właśnie z tą suknią. Czy te włosy tu by pasowały? Mogłyby pasować. Jakieś dodatki do tego byśmy dali, myślę sobie. Jakąś... Butów to tu nie widać, więc no załóżmy, no niech ma te buty, prawda? Można dać tutaj broszkę. Ja myślałam na początku, że to tatuaż, ale może znajdę jeszcze... O, no i to by w sumie pasowało bardziej, co? Taka kolia, taki choker. Bransoletkę mamy tu jakąś, czy nie mamy? Nie. Ale to ładnie wygląda, dobra, więc napiszemy... Jak to nazwiemy w ogóle? Black. To będą takie nazwy. Black 1. No jak królowa wygląda. I oczywiście zawsze piszcie w komentarzach, które najbardziej Wam się look podoba, który numerek i głosujcie tutaj na MSP. Ja zawsze patrzę, <clears throat> który zbiera najwięcej lajków. Także już jestem ubrana w to, czy nie? Muszę ubrać to, co przed chwilą miałam, więc żebym zapamiętała. Były włosy te i był wianek. No coś mi się nie wczytuje. Włosy te poprosimy i ten wianek. I to ładnie wtedy wyglądało, prawda? Ślicznie. Dobrze. I myślę, że moglibyśmy właśnie wrzucić albo tą bluzkę.
Albo te czerwone włosy w sumie też fajnie wyglądają. No tak troszeczkę dla orzeźwienia. <laughs> Dla orzeźwienia, dla odmiany. <laughs> Co ty, Paula, gadasz? Co to się dzieje? Dla odmiany ta bluzka, myślałam o niej? Chyba tak, z tym sercem. Był taki dół fajny. Gdzie on jest? Taki prześwitujący. Zrobimy to. I buty dałabym te czarne, wysokie, może by to pasowało tu? No, ładnie! Picobello. Zastanawiam się, czy ja bym tu mogła... Właściwie to jak taki kombinezon wygląda, więc zostawmy to tak. Black 2. Mi się to kojarzy ze Snape'em. To taka dziewczyna Snape'a byłaby. <laughs> Black 2. Shine bright like a diamond. Tu, tu, tu. Dobrze. Więc jeszcze na przykład ze włosem jakim byśmy mogli coś zrobić, to pozdejmujmy. Ale mi się gorąco w ogóle zrobiło. To jest ten motyw, gdzie jak się w domu nagrywa i się nie ma otwartego okna, to jest masakra. Ale niestety nie mogę tego zrobić, bo tutaj słyszeliście, że sąsiad coś świrował na balkonie. Kurde, gorąco mi naprawdę. Muszę, patrzcie, mam zdrapki niewymienione, muszę się trochę powachlować. Akurat też takie ciemne. Jak się zastanowię, co by tu dać nowego. Mam nadzieję, że wam mikrofon nie będzie wiało. Suknia była taka całościowa, komplet był zrobiony, z tym mnie to kusi i właśnie kusi mnie co? Do tego. W sumie ta suknia, ta jest ładniejsza. Ej, to w ogóle pasuje, patrzcie. Tak? A ja założę teraz te drugie. To jest tylko góra, to jest to samo. He, no bez kitu. Dobra, więc dajemy to. Dołączałabym w ogóle te kołnierzyki, bo to... Choć może nie. Tutaj nie potrzeba nam żadnych, myślę, bransoletek. Znaczy nie bransoletek, tylko na górę, bo to dość zabudowane jest, ale właśnie może ten taki, jak ja to powiedziałam, choker na górę, gdzie on jest? Na nogę. No może być. Tylko tu się zastanawiam właśnie teraz nad włosami, tak myślę i myślę, bo te nie będą tu pasowały. Te były. To te czarne. Białe. Nie wiem, zobaczmy te białe. Wejdźmy w ogóle we włosy. Może coś znajdziemy czarnego, choć rzadko takie rzeczy mi się zdarzają. Być może coś znajdę jednak. Zawsze zazwyczaj pastelowe. Jak teraz zobaczycie, będą kolory, same kolory tak naprawdę. Albo jakieś wyświrowane <laughs> same pastele. Ale ja na pewno miałam dużo czarnych włosów. To jestem o tym przekonana. Ej, to by ładnie wyglądało może. No. Buta znajdźmy jakiegoś, może. To nie będzie tu pasowało. Jednak to zdejmę, myślę. Były takie wysokie buty, takie zakolanówkowe, mi się bardzo one podobały, tylko ja już je bardzo często używam. Gdzie one są? To tutaj nie. Gdzieś, gdzie będą jakieś czarne. O, to. Nie, to nie pasuje. W sumie to nie widać tych butów tutaj. Za długa ta sukienka. Możemy dać coś takiego. O, Black 3.
Aż tak 3. Szkoda, że nie można w ogóle sortować według w tych rzeczach. Wiecie, według czego? Według kolorów. To by było super, bo jakbym na przykład chciała coś czarnego, to bym mogła wynaleźć, bo jestem pewna, że mam jakieś czarne sukienki, że mam jakieś śliczne sukienki, jestem o tym przekonana. Zróbmy teraz na takiego chłopa. Na chłopa, no taka fryzura. Damy te spodnie, których jeszcze nie używaliśmy, czyli te i może ta bluzka. Mieliśmy takie kurteczki, kurde, były. Czekajcie, w czym one były? W akcesoriach? Sprawdźmy jeszcze te buty, czy one będą mi tu pasować, o te. Mhm. Czym one mogą być? Tu. Kurtki. Pamiętacie kurtki? Ej, ten choker fajny. O la la. Takie ramoneski były. O, skórzane, to by tu pasowało mistrz. Jest. Widzicie? Sztos! Podoba mi się to. Jeszcze choker się załapał, także fajnie. Dobra, to zapisujemy sobie Black 4. Zobaczę, może jeszcze jakiś jeden look zrobię, bo ostatnio tak mam fazę, żeby tworzyć wiele looków. Pamiętam w ogóle, zobaczyłam sobie ostatnio jakiś mój jeden z pierwszych odcinków na MSP, to w ogóle tworzyłam jeden look. <laughs> Czajcie? Jeden look z jednego motywu stworzyć, no to teraz jak na mnie to jest za mało, tak sobie myślę. Jednak mi się najbardziej ten podoba z tą suknią wyświrowaną, to jest jednak sztos. Ale jeszcze może coś wyświrujemy. Może z tym. Ja tak się zastanawiam nad tamtą spódnicą, żeby to pasowało. Nie, to nie pasuje. Ale zróbmy to, bo to jest też świetne, także będzie to fajnie wyglądało. Budki, chwilę, moment. Tutaj naszyjnik dam ten. Gdzie są te buty? No, bardzo ładne, koronkowe, swoją drogą. Kolczyk dam i dam włosa. Damy tego włosa, o tego. O, ten czerwony by to pasował. Dobra, to dam. Black 4, Black 5, to już 5 looków. Dobra, i jeszcze wam, jeszcze. Dlaczego z dużej litery nie piszę? No, więc napiszcie w komentarzu, który wam się najbardziej podobał. Od 1 do 5 ja sobie zostawiam ten i dam jeszcze jakąś animację. Którą to miałam dać? Tak się zastanawiam. Hopie, hopie, gdzie to jest ta animacja? Wata cukrowa raczej. Jaka wata cukrowa? Jaka to była? Co to było? Poduszka, więc nie za poduszkę i wata cukrowa. To są te pozy. Patrzę, patrzę. Chyba te kwiaty, one tu będą bardzo ładnie pasowały, więc tak to zrobimy. Ładnie, ładnie, dobrze. Więc wejdźmy sobie, słuchajcie, jeszcze na przyjaciół i tak myślę sobie na koniec jeszcze Wam powysyłam te prezenty, dopóki mi się ten limit nie skończy i będzie spoko. Margaret, także Małgorzatka tutaj u nas wygrywa. Był to komentarz numer 5310, więc pamiętajcie, że tych komentarzy naprawdę jest bardzo dużo, ale wszystkie są brane pod uwagę oczywiście moich kochanych subskrybentów. Tutaj widzimy dziewczynkę naszą, która jest taka pastelowa.
Więc fajnie, jakaś odmianka. No i wchodzimy, słuchajcie, na profil, zobaczymy, co tam sobie Małgośka, Małgosia, Gosia, Gosieńka, nie wiem jak na Ciebie powiedzieć, zażyczyła. Damy Ci tutaj najdroższe, o, masz. Dzisiaj jestem po prostu GramPaula, super prezent sprawia, także damy jeszcze to do pokoju, żebyś miała. I oczywiście szukamy kogoś nowego, wpisujcie swoje nazwy i pamiętajcie, żeby subskrybować kanał Nicne, a bo to był taki znak, a hech. <laughs> Szymonku, gdzie tutaj? O, jest Wiola, proszę bardzo, znaczy Oliwka, no ale można mieć różne nazwy, prawda? Także tako, znajdź przyjaciół, klik, klik, pyk, klik, pyk, jak ja to zawsze mówię. O, włosy bialutkie, widzę kolczyki a la Rihanna, zawsze mi się te wielkie kolczyki, takie koła kojarzą z Rihanną, bo Rihanna kiedyś, jak ja byłam mała, byłam nastolatką, to były gazety, były plakaty na przykład Rihanny. Nie kurczę, nie masz tutaj żadnych rzeczy na listę życzenia, zaraz ci coś podaruję. Były właśnie plakaty z Rihanną, ona miała krótkie włosy i zawsze miała takie wielkie kolczyki, pamiętam właśnie to z tych plakatów. Przy okazji wylosuję jeszcze nową osóbkę, uwielbiam Cię, Paula, dziękuję Oliwko, niestety nie napisałaś swojej nazwy. I koteczkę mamy tutaj, nowa osóbeczka. Co tutaj sobie wybrałaś? No i nie mogę nic jej podarować, słuchajcie, zastanawiam się, jak to tutaj zrobić. O, jest. Co mogę Ci dać? Dam Ci może tą bluzeczkę. Niestety dam tutaj jeden prezent, bo to za długo. Aha, 10 prezentów, no to już się tutaj skończyło. Dobra, no to damy jeszcze tutaj koteczkę do znajomych, przyjmiemy. I kochani, ja dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli film Wam się podobał, proszę o kciuka w górę, subskrypcja, czerwony przycisk, żeby być na bieżąco, żeby być mojej gram rodzince i żeby brać udział właśnie w konkursach na MSP. Pozdrawiam wszystkich moich widzów. Do zobaczenia, pa pa!